Witam Was w kolejnym filmie z serii Devil May Cry 2, w którym zajmiemy się już 12. misją z drugiej płyty. Jest to misja już przedostatnia, więc powoli i nieubłagalnie zbliżamy się do końca. Z tego co pamiętam, nie mamy zbyt wielu orbów, więc od razu zaczynajmy. <clears throat> Sorka. No dobra, teraz wypadamy z tego oto czegoś dziwnego i trafiamy do budynku Ariusa. Niestety dalej przejść nie możemy, bo tutaj drzwi blokuje nam zaklęcie i pojawiają się tutaj też demony. Tak, tylko walka z nimi nie będzie zbytnio prosta, bo nasze ciosy zbyt wiele im nie robią, niestety. Dobra, kolejne tutaj giną, już mamy ranking Are You Ready? Za to możemy zdobyć naprawdę dużo orbów. No już teraz to już naprawdę sobie możemy nas zdobywać. Dobra, tu pojawiają się zaraz kolejne krwawe kozły. Dobra, ich to chyba będzie ostatni. Przynajmniej tak myślę. Tak jest. To był ostatni kozioł, teraz odblokowaliśmy przejście dalej i możemy opuścić to miejsce i przejść do windy. Oczywiście myślę, że w windzie będzie nudno. Pojawi się tutaj cała masa ciekawych, interesujących gości, którzy nie zawsze muszą być oczywiście po naszej stronie. Można nawet nabijać całkiem przyzwoite rankingi, dopóki przynajmniej ktoś nas nie uderzy. No niestety, nie poszło najlepiej, ale dobra. Zwijamy z tej windy. I teraz trafiamy na takie oto dziwne pomieszczenie, znaczy korytarz w sumie, na którym mamy sporo wazonów, w których kryje się też sporo orbów. No. Dobra, tutaj mamy też statuetkę, w której możemy coś kupić, ale my niczego na razie nie potrzebujemy. Właściwie nie stać nas na to, co potrzebne. Dlatego przejdźmy dalej. Dobra, tu mamy kolejne wazy.
Zawsze warto jest je porozwalać, bo wtedy wpadnie nam całkiem sporo orbów. Dobra, tu są jeszcze kolejne dwie. Dobra, i chodźmy dalej. O, to znowu wazy. No dobra, i teraz przejdziemy do kolejnego pomieszczenia. A co się będzie kryło w tym pomieszczeniu? Mamy jakiś taki dziwny, inny wymiar. No dobra, i tutaj pojawiło się zaklęcie na drzwiach, co oznacza, że pojawił się na pewno tutaj jakiś demon albo boss. No w tym przypadku będą to pojedyncze, może pojedyncze troszeczkę źle określiłem, bo ich jednak troszeczkę będzie, ale to będą raczej zwyczajniejsze demony. Aj, zepsułeś mi ranking. Tutaj Quick Hearth by się nawet bardziej przydał niż ten Aerial Hearth, bo tu zbytnio latać nie będziemy. Dobra, tłuczmy, tłuczmy to wszystko. Dobra, tu coś jeszcze było. No i pokonaliśmy wszystko. To więc po pokonaniu tych wszystkich tutaj demonów pojawia się tutaj taki oto przedmiot. Co to jest? Jest to Sacrilege. Czy jakoś tak. Kamień, który umożliwi nam przejście dalej. Tu też mamy mniejszego Green Orba. Chyba wszystko, co ciekawsze w tym pomieszczeniu. Możemy się wrócić. I ten przedmiot, który zdobyliśmy, umożliwi nam użycie jakiejś mocy na tych drzwiach i teraz one przeniosą nas w inne miejsce, więc dosyć praktyczne. Dobra, gdzie nas to wyniesie? Gdzieś tutaj. A co tu mamy? Tu pojawiają się demoniczni czarnoksiężnicy. No niestety, znów nam siadł ranking. Dobra, jeszcze coś? Tak.
No dobra, więc jeszcze rozwalmy te wazy na szybkości, bo wiadomo, z nich wypada całkiem, całkiem sporo orbów. Dobra, to będzie kolejne pomieszczenie, w którym będą się kryli kolejni czarownicy. Wow! No niestety nie udało nam się zachować dobrego rankingu. No i wszystko padło. Dobra, w każdym razie tu mamy wazony i tam jest przejście dalej. Jeszcze zobaczmy, co będzie nas czekać w tych stronach. Dokąd się tędy dojdzie. Do kolejnych pomieszczeń z czarownikami. Dobra, porozwaliliśmy wszystko. Tu mam jeszcze wazy, z których coś niecoś też może wypaść. Znaczy z tej strony nic nie ma. A tu chyba są drzwi, którymi się wrócimy do tej statuetki na samym początku tego właśnie pomieszczenia, gdzie wcześniej byliśmy. Dużo wcześniej. A więc przejdźmy właściwymi drzwiami. No dobra. Teraz trafiamy do kolejnego pomieszczenia, w którym będą na nas leciały takie oto kule, na które trzeba być ostrożnym. Musimy być na nie niezwykle ostrożni. Ale one będą leciały, dopóki tylko tutaj nie dojdziemy. I tutaj mamy kolejny taki oto przedmiot, który umożliwi nam użycie mocy drzwi. Oczywiście zanim tych mocy użyjemy, tutaj jeszcze są orby, które warto pozbierać. Tu są takie cztery większe. Ale to jeszcze nie jest koniec orbów niespodzianek w tym miejscu. Bo tu jeszcze będzie czekał na nas cały Blue Orb, który znajduje się mniej więcej gdzieś tutaj i jest. Ja przez przypadek zmieniłem broń. Wciskając L2. Ok. Więc spadajmy stąd. Z powrotem do tych drzwi. I teraz zaklęcie wyniesie nas jeszcze gdzieś indziej. Podobny motyw też zastosowano w Devil May Cry'u trójce, tylko że tam będziemy mieć do czynienia z obrotową wieżą. A i dobra broń musi być, bo tutaj będą demony. No. Z którymi nie mam najmniejszego zamiaru się bić. Musimy przejść tędy. Jeżeli pójdziemy tam tamtymi lewymi drzwiami, dojdziemy do znowu statuetki, którą mieliśmy na początku. Jeżeli pójdziemy tutaj, trafimy na coś nieco ciekawszego. A mianowicie na bossa. Więc now loading i krótki filmik związany z bossem. Cóż boss będzie miał ciekawego do powiedzenia?
Czyżby znajoma twarz? <laughs> Ten boss jest dosyć trudny do pokonania, szczerze powiedziawszy.
Anyone who seeks to panic, this point is destined to
Huh.
You fool! Everyone is destined to die.
No, w sumie racja. Więc sprawdźmy, czyje przeznaczenie szybciej się sprawdzi. No, ładuj się. Dobra, więc zaraz tu powinna pojawić się głowa, a właściwie z niej zrobią się trzy głowy i każda z nich używa ataków innego żywiołu. Dobra. Teraz tutaj pojawią się lodowe kule, na które trzeba uważać. No i musimy ciągle atakować te głowy, najczęściej z sztyletami. Wow, uderzyła nas jeszcze ta mgiełka. Oj, te są najgorsze. To są jakby pociski balistyczne. A kiedy zaczną się jeszcze mieszać te wszystkie pociski, wtedy jest naprawdę nieciekawie. <clears throat> No dobra, a teraz będzie jeszcze kombinacja tych wszystkich trzech głów. Ten atak lepiej przetrwać jako demon. Dobra, znowu się rozdzielają. Wow, uderzyło nas w powietrzu. To dosyć mocno. Trzeba być bardziej ostrożnym. Wow, znów się nam dostaje. Obrywa nam się, obrywamy. O nie, teraz pojawiły się trzy lodowe... Udało nam się uniknąć. Dobra, teraz musimy porozwalać te tutaj sople, bo inaczej nie będziemy mogli uderzyć przeciwników. A i znowu. Ach. Dobra, poatakujmy go troszeczkę wręcz. O, udało się. Nawet całkiem spore obrażenia zadać. Znów. Dobra, szybko to trzeba porozwalać. Dobra, teraz demon i nawalamy w ten sposób. Nasz atak nawet całkiem spore obrażenia w postaci demona zadaje. Ale oszczędzajmy, oszczędzajmy poziom demona na kolejny wzmocniony atak.
Dobra, odmieńmy się. Coś tam na nas poleciało, nie wiedziałem tam dokładnie, co to było. Dobra, atakujmy, atakujmy. To jest dosyć trudny boss, znaczy trudny, no może długo się z nim walczy, no. Dobra, teraz się pojawia. No i musimy znowu szybko to porozwalać. No i rozwaliliśmy bossa. Takie trzy w jednym i zginęło. Więc znów wracamy do miejsca, w którym się wcześniej pojawiliśmy. I co my tu mamy? Szczerze mówiąc nic. Więc musimy przejść po prostu do tych drzwi i na przejściu tymi drzwiami powinna się chyba skończyć misja. Też mogę się mylić. Tak, trafiamy do windy, a żeby nie było zbyt nudno, jeszcze tutaj jednak czekają na nas demony. Dobra, najpierw tego kozła, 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 bo on jest najgorszy. Tak, wszystko nam tutaj dowala nieźle. Kozioł padł. Dobra, gincie wszyscy. Dobra, padło. Kurde, nowe się tu pojawiają, dobra, zwijamy stąd. Kiedy przejdziemy tutaj, mamy dużego Green Orba. Nie wiem po co. No w każdym razie tutaj też pojawimy... Dobra. Pojawiliśmy się teraz w biurowcu Ariusa. Tak, zaćmienie słońca już dochodzi. I teraz! Teraz nadejdzie moment, kiedy Arius otrzyma moc. Moc nieśmiertelności, moc demonów. I ta moc, cóż ona sprawi? Dosyć efektownie to wygląda, chociaż wcale ta moc, jaką Arius dostanie, nie będzie jakaś nadzwyczajna.
No i biały ekran, na którym kończymy misję. Więc cóż, jej przyjście zajęło nam 11 minut, co jest na rangę S. Orbów zdobyliśmy również na rangę S, mamy 3 S, lecz niestety te dwie D psują nam ranking na literkę B. Więc razem dostajemy jeszcze 4000 bonusu, co sprawia, że mamy 20 tysięcy, lecz to nie starczy na ulepszenie sztyletów, które chciałem sobie sprawić. Ale cóż, to nie jest zły wynik, nie narzekajmy, powodu do narzekania nie ma, wszystko się nagrało, mam nadzieję, więc zapiszmy grę, ja z wami się żegnam, to do usłyszenia w kolejnych filmach, a właściwie w kolejnym, bo został tylko jeden film z Devil May Cry'a 2. Więc cóż, ja z wami się żegnam, to do usłyszenia, cześć.